Kochani wy moi, chciałem wam życzyć przede wszystkim wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, powodów do szczęścia, wielu sukcesów finansowych. Aby wyciąganie pieniędzy z portfeli graczy dalej szło wam tak dobrze. Z głębi całego serca życzę wam również, abyście nauczyli się w końcu w dobry marketing, który jest do zaobserwowania u konkurencji. Bardzo was proszę, nauczcie się również w końcu robić dobre kontrolery. Podczas obcowania z tymi obecnymi, no cóż, nie trudno było jakiś uraz ręki spowodowany, oczywiście nieprawidłową i nieprzemyślaną ich konstrukcją. Poprawy życzę wam również w segmencie gier. Przecież nie trudno jest dostarczyć dobre tytuły, które ludzie pokochają. A ostatnie wasze dzieła pozostawiają wiele do życzenia pod względem świeżości przedstawianej historii czy ewolucji mechanik. I przede wszystkim chciałem wam życzyć, abyście w końcu przestali robić tę swoją beznadziejną konsolę i zajęli się... Halo?
Cześć, Badyl, słuchaj, masz chwilkę?
No siemka, Kenet, co jest?
Słuchaj, będzie zmiana planów, jednak nie nagrywaj tego dla Xboxa, tylko nagraj to dla PlayStation. Halo? Badyl?
Tak, dobra.
Moje życzenia dla Sony są bardzo proste. Więcej takich gier, więcej gier, które mają fajną fabułę, świetny gameplay, fajną grafikę i tak naprawdę róbcie swoje, nie przejmujcie się tym, co robi konkurencja, bo jeszcze nigdy w historii konsol silniejsza konsola nie wygrała generacji. Zawsze wygrywała konsola, która miała lepsze gry. Nie więcej gier, nie gry w niższych cenach, tylko po prostu lepsze gry. Mam nadzieję, że się przyjmiecie moje życzenia dla PlayStation cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa. Dziewiątej dłużej.
Czołem, kurwie. Tu Zdun. Gromy Wysy.
Jeden Game Watch.
Represents Sony. Specjalnie dla was. Sony. Jeśli chcecie mojej mamony, Sony. Jeśli chcecie mojej mamony, Sony. Przez was kręcę idealne gibony, Sony. Jeśli chcecie mojej mamony, gdyby napęd był doskonały, gdyby gry się w połowie nie zawieszały, gdyby indyki ładnie wyglądały, gdyby eksy się z rękawów wysypały, gdyby ramo do końca generacji wystarczały, gdyby F P S-y fanboye się nie srały, gdyby wszystkie gry grosze kosztowały.
Grosze kosztowały. Grosz, grosze kosztowały.
Gdyby nowe gry mnie z butów wyjebały.
Butów wyjebały. Wyje, wyjebały.
Pozdrawiania dla wszystkich, elo.
Okej, jako członka inicjatywy geek gamer kropka p l pod czujnym okiem Keneta oraz Badyla poproszono mnie, żebym powiedział o swoich życzeniach odnośnie PlayStation pięć, które, jeżeli wierzyć plotkom, ma mieć premierę jeszcze w tym roku. Mam tu taką moją skromną listę życzeń, czego bym oczekiwał od tej konsoli i obstawiam, że część z tych wątków pokryje się z tymi, które będą przede mną oraz tych, którzy pojawią się po mnie. Ale obstawiam, że z takim Zdunem i Badylem to na pewno się pokryje. Pierwszą rzeczą, której bym życzył sobie od najnowszej konsoli Sony, to jest lepsza wsteczna kompatybilność. Wiem, że pokazano nam już częściowo, jak to ma działać i obecnie jest to na poziomie tego, co prezentował Xbox One. I powiem wam szczerze, że chciałbym, żeby jednak to było trochę lepiej rozwiązane. Nie zrozumcie mnie źle, ale fajnie, że będzie można ogrywać dane tytuły z poprzedniej generacji, tam z PlayStation cztery na PlayStation pięć, ale chciałbym, żeby to było rozwiązane na zasadzie pełnej wstecznej kompatybilności. Nie chcę czekać na jakiegoś patcha, który pozwoli mi grać w daną grę, bo przeważnie zamknie się to na tym, że jeżeli jakaś gra na P S cztery nie była popularna, nie sprzedawała się w milionach albo coś w tym stylu, to takiego patcha prawdopodobnie nie dostanie. Mam głupie wrażenie, że Sony będzie wspierało tylko te gry, na których jeszcze będzie mogło zarobić po raz kolejny, więc jeżeli lubiliście jakieś bardzo niszowe tytuły, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będziecie mogli zapomnieć o tym, że odpalicie je na swoich playach piątkach. To samo chciałbym, żeby dotyczyło całej kompatybilności sprzętowej. Idealnie by było, gdyby te wszystkie pady, kierownice, arcade sticki i te inne kontrolery ruchowe lub co tam człowiek sobie dokupował do PlayStation cztery działały już natywnie z PlayStation pięć, bez żadnych potrzebnych dodatkowych, nie wiem, przejściówek za dwieście złotych albo kupowania czegoś od nowa.
Chociaż wiem też, że Sony będzie pewnie chciało trochę na tym zarobić, więc no tu też może być nikła szansa, ale to by było bardzo miłe. Tak czy siak, przechodząc dalej, jak już mówimy o tym, co by było miłe. Chciałbym, żeby konsola sama w sobie oferowała lepszą kulturę pracy. Nie chciałbym, żeby po raz kolejny podczas grania towarzyszyły nam odgłosy wirnika z helikoptera, które powodują flashbacki z Wietnamu. Tutaj Sony mogłoby się wzorować na Microsoftie i całych tych ich rozwiązaniach, które były zaimplementowane w Xboxie, gdzie konsola jest praktycznie super cicha. I nawet w wersji dopalonej, czyli tej Xbox One X, jeżeli dobrze pamiętam, tak to się nazywało, pomimo większej mocy od konsol Sony działało to praktycznie tak cicho, że czasami nie było nawet wiadomo, czy konsola była włączona, czy wyłączona. Kiedy u Sony praktycznie każde odpalenie konsoli to było traktowanie się taką dawką decybeli, że można było ogłuchnąć. A co dopiero mówić o na przykład graniu w nocy, kiedy ktoś w pokoju śpi obok nas. To było praktycznie niemożliwe i nawet czyszczenie konsoli co tydzień jakoś tego nie ratowało. Już nawet pomijam fakt, że chciałbym, żeby pady nie trzeszczały, żeby nie było tam taniego plastiku, żeby te wszystkie peryferia dodatkowe były jakoś tam w miarę używane, a nie porzucone i zapomniane jak, bo ja wiem, technologia trzy D w filmach. Następnym takim punktem, który mam, który bym chciał, żeby się spełnił podczas nowej generacji, to jest większy nacisk na różnorodność w grach, a nie na grafikę. Sama pogoń za grafiką tak naprawdę nic nie wnosi, ponieważ obecny poziom graficzny jest według mnie wystarczający i nie widzę chwilowo sensu, żeby pchać się w coś dalej. Bardziej chciałbym, żeby twórcy skupili się na różnorodności w swoich grach, żeby implementowali nowe mechaniki, żeby pokazali, że teraz masz nowy silnik fizyczny, możesz wchodzić w interakcję z większą liczbą przedmiotów, ludzi. Nagle w open worldach nie masz tylko budynków, które są teksturami, do których nie można wejść, tylko tak, tutaj naprawdę możesz wejść na tą siłownię, do prawie każdego domu, to przestawić, tamto przestawić. To jest o wiele lepsze i ciekawsze niż po prostu pchanie się w kolejne iteracje, nie wiem, więcej pikseli, więcej F P S-ów albo coś. Na sam koniec zostawiłem sobie też gry, jakie bym chciał ujrzeć na konsoli Sony. Idealnie by było, jakby te gry wyszły na premierę albo bardzo blisko premiery, ponieważ miałbym jakikolwiek powód, żeby kupować PlayStation pięć. Na mojej bardzo krótkiej liście są oczywiście gry, które już tak niby gdzieś tam plotki chodziły, że powinny się pojawić na PlayStation pięć, ale nigdy jeszcze nie było nic oficjalnego. Chciałbym, żeby na premierę, ewentualnie blisko premiery PlayStation pięć pojawiły się takie tytuły jak remake Demon's Souls, na które czekam, ponieważ ta gra jest świetna, jest chyba najlepszym Soulsem ze wszystkich tych dostępnych w serii. Nowy Street Fighter, ponieważ każda konsola powinna mieć jakąś bijatykę na początek swojej generacji, która będzie potem rozwijana. I fajnie by to było, jakby te wszystkie arcade sticki, o których mówiłem wcześniej, działały też od razu z tą generacją nową. Tak to co mógłbym jeszcze chcieć? Chociażby nową grę od From Software, Elden Ring, którą zapowiedzieli już jakiś czas temu. Fajnie by było, jakby pojawiła się na premierę Playa piątki.
Jakąś ulepszoną wersję Ghost of Tsushima, które wychodzi też całkiem blisko. I co najważniejsze, zapowiedź PlayStation pięć Slim, ewentualnie tego całego PlayStation pięć Pro, bo Sony przegrywa już generację na samym starcie, jeżeli chodzi o moc obliczeniową konsol i tutaj nie ma z czym się kłócić, a mówienie, że teraflopy nie mają znaczenia, jest głupie, bo niestety, ale mają i oferują przez to więcej możliwości, co było bardzo łatwo widać w obecnej generacji w walce między podstawową Playką a na przykład podstawowym Xboxem. Więc fajnie było, jakby też od razu powiedzieli, hej, dobra, ta konsola nam nie wyszła tak na starcie, musieliśmy ją podkręcać, przez co się przegrzewa, jest o wiele słabsza od nowego Xboxa, ale mamy na przykład za rok opcję wydania PlayStation pięć Pro. I wtedy już bym spokojnie wiedział, że mogę sobie poczekać ten rok, niech te beta testy pierwszej wersji konsoli się skończą i wtedy bym kupił po prostu wersję Pro, bez tych wszystkich y, przywar wieku dziecięcego, tych wszystkich sprzętów. I to tak naprawdę wszystko, czego bym sobie życzył od Sony. Przynajmniej wszystko, co mi tak teraz wpada do głowy. Mam nadzieję, że inni powiedzieli coś lepiej, więcej, <laughs> dokładniej. I prawdopodobnie część z tego się będzie pokrywała z tym, co oni mówili. Ale tak, to by było na tyle.